Czym różni się przyjaźń od miłości?
No pewnie natężeniem.
Które z tych uczuć jest bardziej wartościowe?
No wydaje mi się, że nie można tutaj porównywać tych dwóch, tych dwóch uczuć. Nie ma, nie ma takiej skali porównawczej. Są raczej obydwa tak samo cenne.
A o które z tych uczuć jest w dzisiejszych czasach trudniej?
No, chyba w dzisiejszych czasach to nie tylko w dzisiejszych czasach, ale od zawsze trudniej jest o przyjaźń.
To ja będę odpowiadał w krótkich żołnierskich słowach. Na pytanie pierwsze odpowiadam natężeniem. Na pytanie drugie odpowiadam, że to jest przyjaźń. A na pytanie trzecie odpowiadam, że to też jest przyjaźń.
Miłość jest potężniejsza od przyjaźni, jest silniejsza, wydaje mi się. Uczuciem takim głębszym od przyjaźni. Myślę, że przyjaźń jest bardziej wartościowa niż miłość, ponieważ jest trudniejszym uczuciem do znalezienia. Później z, właśnie z przyjaźni wynika miłość. Z tego wynika również to, że trudniej o przyjaźń niż o miłość.
Myślę, że w przypadku przyjaźni i miłości trudno jest mówić o jakimkolwiek wartościowaniu, ponieważ te dwa uczucia zależą od siebie, jakoś się warunkują i w ogóle przyjaźń jest pierwszym etapem miłości. Dopiero na prawdziwej przyjaźni może miłość bazować i, i, i w ogóle trudno jest mi powiedzieć, trudno jest w ogóle te uczucia poddać jakiemukolwiek wartościowaniu. I ponieważ miłość jest kolejnym szczeblem przyjaźni, więc wymaga dodatkowych wysiłków, dodatkowych zabiegów, więc niewątpliwie o nią jest zdecydowanie bardziej trudniej i, i, i trzeba na nią sobie jakoś, nie wiem, zapracować bardziej, się, nie wiem, nauczyć.
Czym się różnią te dwa uczucia?
A nie, to jest granica tak płynna i, i jak już powiedziałam, no, pojęcia tak się przenikają i, i jakoś uzupełniają, że, że trudno, trudno jest taką różnicę wychwycić.
Które trzeba bardziej pielęgnować?
Może miłość, bo prawdziwą miłość w życiu tak trudno, a przyjaźń może się zdarzyć wiele, mogą się kończyć, ale, ale, ale ja przynajmniej to, to znam z autopsji, że miałam kilka razy, a miłości jeszcze nie i może dlatego.
Z reguły to chyba uczucie miłości znaczy więcej dla ludzi w dzisiejszych czasach. Miłość jest bardziej powszechna, przyjaźń spotykamy rzadziej. Rzadziej mamy do czynienia z przyjaźnią, a miłość jest poniewierana, ale jest bardziej powszechna.
A czy uważasz, że mogą występować łącznie albo powinny?
W stosunku do jednej osoby nie. Uważam, że jedna osoba może dać przyjaźń i miłość, ale tylko dwóm osobom. Jednej osobie nie.
Mi się wydaje, że jest, przyjaźń jest, jest pewnym, pewną odmianą miłości i zawsze sobie interpretowałam yy, przyjaźń i miłość w tym sensie, że po prostu na przykład za y, kochanym człowiekiem się tęskni, a za przyjacielem nie zawsze, z tą różnicą, że jeśli spotka się z przyjacielem nawet po dwóch latach, to zawsze odnajduje się y, wspólny język i nie ma jakichś tam oporów, zahamowań.